Siemano, witam Was Penchard w kolejnym odcinku miniserii, którą nazwałem Zbieractwo, w której opowiadam Wam, jakie ciekawe lub dziwne rzeczy zbierałem ja, moi znajomi, czy też moi kuzynowie, moja rodzinka w latach mojej młodości, w latach 80. oraz 90. I w poprzednich dwóch odcinkach opowiadałem Wam o zbieraniu puszek po piwie pustych, czyli rzecz dziwna, i o znaczkach pocztowych, czyli rzecz taka całkiem normalna. Tak naprawdę sprawdzałem, jedna i druga rzecz jest zbierana do dziś, także <laughs> nie zostało to zapomniane. Dziś natomiast chciałbym Wam opowiedzieć o rzeczy raczej mało dziwnej, normalnej, bo dziś opowiem Wam o zbieraniu sklejanych modeli samolotów, czyli rzecz, tak jak mówiłem, bardzo normalna. Generalnie w moim otoczeniu nie zbierał modeli samolotów, nie sklejał nikt tak naprawdę. Ani nikt z moich znajomych, ani z mojej rodziny i tak dalej. Nikt tego tak naprawdę nie robił. Więc skąd się wzięło u mnie to zbieranie modeli? Otóż ja od dawien dawna, od kiedy pamiętam, jestem nakręcony na lotnictwo, to raz, ale nie na symulatory, tylko raczej ogólnie na samoloty i tak dalej. Lotnictwo oraz na jakieś grzebanie, kręcenie takich małych elementów, śrubek i tak dalej, i tak dalej. Grzebanie się w drobnicy, o może tak, rękodzieło, chociaż to brzmi dziwnie, ale coś takiego mnie zawsze bardzo kręciło. I pewnego, moja mama oczywiście to widziała, moi rodzice to widzieli, że ja interesuję się takimi rzeczami. Coś sobie skręcam, coś sobie składam, gdzieś tam w klockach Lego coś rzeźbię, bo jakieś tam klocki Lego, czy inne klocki miałem tam od rodzinki, dostałem Lego, raczej nie, coś innego, także że mnie to po prostu kręci. No i pewnego razu na święta Bożego Narodzenia pod choinkę dostałem swój pierwszy sklejany model samolotu. Nie pamiętam dokładnie okoliczności, co tam się działo i tak dalej, ale pamiętam, że dostałem jakiegoś Messerschmitta albo innego coś takiego, jakiś myśliwiec II wojny światowej, bardzo popularny. Messerschmitt to chyba był, coś takiego, czyli niemiecki myśliwiec z II wojny światowej. I generalnie wtedy ten pierwszy model samolotu sklejałem z moim tatą. To znaczy, <laughs> sklejałem z moim tatą. To dosyć duże słowo. Nie pamiętam konkretnych szczegółów, ale pamiętam, że on sklejał, a ja mu pomagałem jak mogłem. Czyli gdzieś zaglądałem do instrukcji, ale moim głównym zadaniem było raczej wycinanie z tych takich ramek plastikowych, bo te modele przychodziły w takich plastikowych ramkach i w nich były poprzyklejane elementy, które należało wyciąć z tej ramki i po prostu posklejać do kupy, że tak powiem, brzydko, według instrukcji. Więc mój tata czytał instrukcję, operował klejem, a ja wyłamywałem te elementy z tych ramek. I o ile nie pamiętam pierwszych świąt do końca tak dobrze, bo to było bardzo dawno temu, pierwszego sklejania modelu, to pamiętam już drugie święta, pamiętam i drugie sklejanie modelu. I to też był jakiś taki myśliwiec, ale chyba angielski. Nie pamiętam teraz nazwy. Sklejaliśmy to w ten sposób, że on sklejał, a ja wycinałem te elementy. Elementy generalnie <clears throat> powinny być wycinane jakimiś cążkami lub czymś takim, żeby to wyglądało ładnie. Ja po prostu wyłamywałem je z tych ramek. Znaczy kręciłem tak długo, tak się robi z drucikiem. Łamiesz tak długo, aż pęknie. Nagrzeje się i pęknie. To kręciłem tak długo, aż ten element się wyłamie. <laughs> Jak ten element się wyłamał, no to w miejscu wyłamania z tej ramki, jak to wyglądało na tym elemencie? Wiadomo. Także <laughs> generalnie tak to wyglądało nasze sklejanie modeli, moje i taty. Samo sklejenie było w porządku, ale już wyłamanie zostawiało sporo do życzenia, a więc po sklejeniu tego wszystkiego, po złożeniu do kupy, efekt końcowy był taki pół na pół, połowiczny. Niby dobrze, ale jak się przyjrzałeś z bliska, to tak nie do końca, nie? No właśnie, i tak sklejaliśmy te modele wspólnie z tatą. I te modele samolotów dostawałem co roku. Co roku tak naprawdę dostawałem model do sklejania. I wiadomo, że później już sklejałem te modele sam. I nie tylko dostawałem te modele na święta. I pamiętam, że w ciągu roku te modele mama kupowała mi w sklepie, który przypominał sklep harcerski. Dlaczego harcerski? Pamiętam, że w tym sklepie były mundury. Czy to były harcerskie? Nie pamiętam. Sklep mundurowy, może. Ale były mundury <laughs> harcerskie. Jakieś należałem do zuchów, do harcerzy też. Chwileczkę tak naprawdę wszystko mi się kojarzyło z tym, także mundury harcerskie, tak to zostawmy. Jakaś składnica harcerska, nie wiem co to było, nie mam pojęcia, ale tam mama kupowała mi te modele. I miałem te modele przeróżne, od właśnie tych myśliwców z drugiej wojny światowej do bardziej takich modeli zaawansowanych w późniejszym okresie, jak F-15 Strike Eagle 3, jak Jolly Green Giant, czyli taki helikopter duży transportowy, jak Harrier, jak F-22, F-16 i tego typu myśliwce właśnie później miałem. Głównie myśliwce, no i jeden helikopter transportowy, ale takie generalnie modele ja zbierałem i sklejałem. Na początku, gdy składałem je wspólnie z tatą, no to wyglądało tak, tak jak mówiłem. On sklejał, a ja wyłamywałem. Później już robiłem to sam, bo uczyłem się od niego. Po prostu on mnie uczył, jak to robić, a później ja to robiłem już samemu. I później już doszło do tego malowanie, naklejenie tej kalkomanii. A kalkomania jaka była, wiecie, albo te krzyżyki w sensie te szachownica jak polskie siły zbrojne, albo takie te kółko jak do rafu, nie? To wszystko sobie później robiłem sam. Malowanie generalnie było takie, że no średnie. Po prostu miałem farbkę szarą i miałem farbkę zieloną. Malowałem według własnego uznania łaty, bo to nie można nazwać kamuflażem, to były łaty. Malowałem łaty i później malowałem jedna łata szara, druga zielona. I taki malowałem sobie kamuflaż na tych samolotach. Niezgodnie z instrukcją, bo w instrukcji były też instrukcje, jak malować łaty, tak? Nie podążałem za tym w żadnym wypadku, robiłem to po swojemu, także tak to wszystko wyglądało. Ogólnie co do sklejania, gdy już zacząłem zajmować się tym sam, to <laughs> była fajna rzecz dosyć, bo na przykład powiem Wam jedną rzecz, dwie rzeczy w sumie. Generalnie jedna rzecz to estetyka, czyli klej, który miałem wszędzie na łapach, nie? To wiadomo, no bo ja roztrzepany młody, ja nigdy nie miałem na nic czasu, musiałem wszystko naraz, od razu i tak dalej, także ten klej kleił mi się do rąk. I gdy przykleiliśmy szybkę do kokpitu, bo tam wiadomo, gościa wkleiliśmy do środka, to wszystko, ten cały kokpit, na koniec po sklejeniu korpusu przychodziła szybka.
To brałem tą szybkę, te swoje paluchy, tam maziałem klejem, a to ściekało i przyklejałem. Generalnie paluchy od kleju to powodowało, że ta szybka robiła się mleczna, bo się plastik topił, nie? No bo to był jak cyjanopan, coś takiego. Generalnie topił plastik, na tej zasadzie to się sklejało. Szybka do kokpitu zawsze u mnie była matowa, zawsze była unorana od kleju, gdzieś zacieki były i tak dalej, ale spoko, sklejałem to sam. Pamiętam, że korpus zawsze sklejało się po sklejeniu wszystkiego do środka, wklejeniu według instrukcji. Jak z tatą sklejałem, to tata czytał instrukcję. Prawdziwy mężczyzna podobno nie czyta instrukcji. Tata był prawdziwym mężczyzną, czytał instrukcję. Nie zawsze, ale zdarzało się. <laughs> Także no ja instrukcji nie czytałem i to było wszystko jedno. Generalnie czytał instrukcję i jak korpus sklejaliśmy, to korpus musiał odczekać jakiś czas, żeby to związało. Po prostu przed przyklejeniem skrzydeł i tak dalej. I generalnie, no to wiadomo, on sklejał korpus i szedł w święta zajmować się swoimi sprawami, a ja czekałem z namaszczeniem, przeglądałem, chuchałem, dmuchałem, aż to się sklei, wołałem go, gdy uznałem, że to już się skleiło i sklejaliśmy dalej razem. Ale gdy doszło do tego, że ja sklejałem sam modele i przychodziło mi skleić skrzydła, pamiętam jedno takie zdarzenie, taki był myśliwiec taki z drugiej wojny światowej, sklejałem, to korpus miałem sklejony wszystko i sklejenie skrzydeł. Skrzydła składały się z dwóch części, jedno i drugie, sklejone do siebie i później trzeba było to wkleić w korpus. Wkleiłem to w korpus, ale wiadomo, klej był mokry na początku, trzeba było to trzymać. Jak puściłeś, to te skrzydła opadały na dół, bo one się nie trzymały tak dobrze. Te modele polskie były raczej kiepskie, nie? Ale generalnie tak to wyglądało. To ja byłem, wiecie, w gorącej wodzie kąpany, tu musiałem kolejne rzeczy patrzeć, oglądać i tak dalej, kontemplować. Nie miałem czasu trzymać tego i tak, nie? To co zrobiłem? A wymyśliłem taki sposób, że ustawiłem dwie szklanki obok siebie, włożyłem skrzydła do korpusu, obsadziłem to na tych szklankach i zostawiłem tak. Jaki był efekt? Korpus osiadł na dół, skrzydła się wygięły w ten sposób i tak to zaschło. No i gdy na drugi dzień, bo zostawiłem to na noc, na drugi dzień, gdy wziąłem w rękę ten korpus, to zacząłem oglądać to, ten cały samolot, no i generalnie to wyglądało tak, że skrzydła były wygięte do góry. Przykleiłem później do tych skrzydeł koła, bo koła były częścią też samolotu, one były w skrzydłach chowane, koła były wysunięte i generalnie skrzydła były tak, koła stały w negatywie, model wyglądał jak pokraka jakaś, nie? Także <laughs> to był taki fajny, fajny motyw, który pamiętam ze sklejenia samoczynnie modelu. Jedno z pierwszych samoczynnych sklejeń modelu. Tak wyglądało u mnie, także to <laughs> naprawdę były fajne, fajne czasy, fajne wspomnienia. Generalnie różne myki stosowałem takie i tak dalej. Pamiętam te takie wyłamania, te nieestetyczne elementów, później szlifowałem jakimś papierkiem, ale nie miałem papierku jakiegoś drobnoziarnistego, to grubym. Jaki był efekt końcowy, chyba wiadomo, nie muszę dodawać, nie? Ale ogólnie modele zbierałem, sklejałem, malowałem, oklejałem i wszystkie modele trzymałem podwieszone pod sufitem na żyłkach takich. Dwie żyłki, kołek wywiercony, otwór, kołek, haczyk i wisiał sobie model pod sufitem. I tak miałem wszystkie modele do całkiem, całkiem niedawna, do początku lat 2000, coś takiego, gdzie koniec końców moje modele skończyły wszystkie, pamiętam, na Na szrocie skończyły, zostały połamane, rozwalone przez moich kuzynów, przez mojego brata, połamane i tam skończyły. Skończyły w jedynym miejscu, bo nie dbałem o nie, po prostu już później, także tak to wszystko się skończyło. I generalnie powiem tak, że to są fajne wspomnienia, bo po pierwsze, znaczy może tak, nikt nie miał z moich znajomych modeli sklejanych, nikt się tym nie zajmował, ale po latach, gdy poznałem Arka, mojego kumpla, który kupił Amigę 500, on był zajarany lotnictwem, on kochał symulatory i on sklejał modele i widziałem u niego duży model samolotu F-22 Raptor, chyba to był Raptor, nie pamiętam, w skali 1 do 18. Potężny jak dla mnie, bardzo duży model i też podwieszony pod sufitem. Wszystkie moje modele były w skali 1 do 24. To były generalnie małe modele, powiedzmy, że małe. A on miał 1 do 18 i to była jedna osoba, która zbierała modele i sklejała, ale to już było po tym, jak moja zajawka na zbieranie modeli już minęła tak naprawdę. Także no takie to były czasy. I generalnie powiem Wam tak, że to są bardzo miłe wspomnienia dla mnie, to sklejanie modeli, zbieranie tych modeli i tak dalej, które później przerodziło się w zbieranie samochodów, Bburago i tego typu rzeczy, modeli metalowych, skręcanych, ale o tym to już, to nie w tym temacie. Czemu sklejanie modeli jest dla mnie bardzo ważne, bardzo miłym wspomnieniem? <clears throat> Ponieważ, tak jak wspominałem, mówiłem na początku, to było wszystko wykonywane z moim tatą. On mnie tego uczył, on mi pokazywał to wszystko, jak to robić, ja z nim sklejałem i to były naprawdę fajne święta. Były fajne, rodzinne, takie ciepłe, fajne święta, które spędzaliśmy razem. Jak wiecie, bo opowiadałem Wam, czemu to jest dla mnie ważne. Opowiadałem Wam przy okazji życzeń świątecznych ostatnich, że mój tata parę lat temu zmarł. I powiem Wam szczerze, że dlatego bardzo chętnie wracam do tych wspomnień, jeżeli chodzi o te modele, o sklejanie modeli, bo dla mnie to jest ważne, bo chcę mieć w pamięci tak najdłużej, bo chcę mieć tak najdłużej w pamięci mojego tatę, po prostu. To jest dla mnie bardzo ważna rzecz i pamięć o sklejeniu tych modeli, te wspomnienia przywołują mi te fajne chwile z nim spędzone i przywołują mi po prostu jego w pamięci. I to jest dla mnie bardzo ważne i dlatego chciałem się z Wami tym podzielić, żeby go w ten sposób gdzieś uwiecznić. No też w pewnym sensie, bo jest w mojej pamięci, ale nagrałem film, w którym mówię o nim po raz drugi w sumie na YouTubie i tak dalej. I tu też znalazł swoje miejsce, bo chcę o nim mówić, bo to był naprawdę wspaniały człowiek, którego bardzo mi brakuje, niestety. No ale takie jest życie i to wszystko, takie wspomnienia właśnie trzymają mnie. No po prostu jest dobrze, jest dobrze. Może tak to zostawię i tyle. Nie będę to kontynuował, bo skończy się jak się skończy. Także to jest dla mnie ważne. Podzielenie się z tym z Wami, także tak to wygląda. I te modele, no później przerodziło się właśnie w modele metalowe, skręcane samochodów i tak dalej, ale to był fajny okres, to był naprawdę fajny okres i miło to bardzo wspominam. I taka ciekawostka jeszcze z tatą, opowiem Wam moim, była taka, że tata grywał ze mną na Komodorku, gdy go posiadałem i grywał ze mną, <laughs> że powiem Wam wprost, w gry takie strip poker. Ku oczywiście niezadowoleniu mojej mamy. Ale to wyglądało tak, tata grał w pokera, a ja oglądałem, co on tam robi. Nie? Ja tam mu podpowiadałem, wiadomo, zawsze rozbierał panienkę na komodorku do bielizny i nie dalej. Bo nigdy nie zobaczyłem dalej, nigdy nie udało mi się go namówić, żeby rozebrał ją dalej.
W sumie chyba ku zadowoleniu w tym wypadku mojej mamy, ale tak wyglądało. Grałem razem z moim tatą w strip pokera. <laughs> Fajne czasy, fajne czasy, fajne wspomnienia. Wiadomo, czemu nie rozebrał jej dalej, nie? Po latach ja ją rozebrałem i widok był taki sobie, nie? Bo to na Komodorku to były raszple straszne, nie? Ale generalnie tak to wyglądało. Także samoloty to dla mnie bardzo miłe wspomnienie związane z tatą i nie tylko. I dlatego to jest dla mnie bardzo ważne. I tyle, tak to zostawiam. No i tyle to by było, jeżeli chodzi o ten odcinek, o te modele moje i tak dalej. I czy na tym serię zakończę? Nie wiem. Miałem nagrać tylko 3 odcinki, bo modele to było takie jedna rzecz, którą tak najbardziej pamiętam. Oczywiście zbierałem różne rzeczy. Te modele samochodów, o których Wam przed chwilą powiedziałem, Zbierałem jeszcze oczywiście gumy turbo, czyli te historyjki z gum turbo i tak dalej, ale nie wiem, czy ktokolwiek chciałby o tym słuchać, bo jak się zbierało historyjki z gumek turbo, chyba wszyscy z gum turbo, chyba wszyscy dobrze wiedzą, także no nie wiem, ale jeżeli ktoś chce o tym usłyszeć, to może napisać w komentarzu, że chciałby posłuchać, jak zbierałem obrazki z gum turbo. Opowiem, czemu by nie? Czemu nie? Chętnie opowiem, a jak? Nie mam żadnych, żeby Wam pokazać, tak samo jak nie mam żadnych modeli, żeby Wam pokazać, tak samo jak nie mam żadnych puszek, żeby Wam pokazać, ale znaczki Wam pokazałem, to się liczy, bo to jeszcze mam. Ale no, opowiem. Jeżeli ktoś będzie chciał, to opowiem co nieco o moim zbieraniu historyjek z gum turbo i innych grach, wymianie i tak dalej. To był świetny czas też. No, ale to może jak napiszecie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A w tym odcinku to było na tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam Was Penchard i do następnego. Trzymajcie się, cześć!